Łomża ostatnich 4 lat to inwestycje za 276 milionów złotych. To utworzona podstrefa Suwalskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej i tereny inwestycyjne. To wybudowane drogi, które otwierają ponad 100 hektarów pod zabudowę. To dialog społeczny.
Łomża w przededniu 600-lecia nadania praw miejskich powinna wykorzystać każdą szansę i w Białymstoku, i w Warszawie, abyśmy byli bogatsi jeszcze za 4 lata i aby to 600-lecie było dla nas nie tylko świętem, że odnotujemy datę, ale że pomnożyliśmy również dorobek Łomży w każdej dziedzinie. Ja jestem do Państwa dyspozycji. Jeżeli Państwo zdecydujecie, aby moja wiedza, moje doświadczenie i mój upór, ja nie odpuszczam ani w Białymstoku, ani w Warszawie, to proszę Państwa o pozytywną decyzję.